Dzień dobry. Dzisiaj mamy trzeci, czwarty dzień. Zaraz. Co dzisiaj mamy za dzień? Dzisiaj mamy niedzielę. Niedziela, 1 maja. W Polsce dzisiaj wielkie świętowanie. I w sumie wychodzi na to, że w Tunezji też w zasadzie będzie dzisiaj wielkie świętowanie, ponieważ dzisiaj się kończy Ramadan. Dzisiaj wieczorem będą duże imprezy na ulicach. Wczoraj wieczorem też była całkiem niezła impreza. Grali na przykład kaczuchy. I fajnie się tego słuchało, co prawda w pokoju siedzieliśmy, ale coś tam sobie posłuchaliśmy, zobaczyliśmy, jak lokalsi tutaj świętują. No i za chwilę ruszamy razem z Piotrkiem do bejglowni. Karol zostaje chwilę jeszcze sobie popracować coś tam. Czyli zaczynamy dzień tak jak w zasadzie każdy dzień tutaj w Tunisie, w La Marsie. Plan na dzisiaj jest taki, że postaramy się odwiedzić punkt najbardziej wysunięty na północ w Afryce. A dlaczego postaramy się? Dlatego, że w zasadzie według niektórych opinii są trzy takie punkty. Także dzisiaj będzie ciekawy dzień. Te płoty mają fajne. Mi się podoba. Idziemy odwiedzić nasze ulubione miejsce z bejglami. <laughs>
Już sobie piąteczki zbijamy z panią, tak się dobrze znamy.
Tak, przychodzimy, pani już wie, jakie kawki mają być.
Tak, myślę, że dzisiaj przyjdziemy, to będzie tylko to, co zwykle.
Tak. <laughs> A weźmiemy jakieś te owoce właśnie może?
Pewnie.
Tu panie robią sok.
Bonjour.
Le jus, on a orange, orange,
Orange.
Mhm.
banane, date. Tu connais les dates? Ça, fraise. Tu connais les fraises? Les fraises. Ça, kiwi, kiwi, banane, orange.
Mhm.
Mhm.
Maciej, który smak dla ciebie?
Trzymaj, pomarańczowy może weźmiemy.
Miks, taki czysty pomarańcz?
No tak, a może jakiś miks.
This one banan?
Banane,
Yes, this one.
ça, kiwi.
No, no, no kiwi. Mhm.
Fais le photo, le jus, le jus.
Magnifique. Beautiful.
Bienvenue.
To widzieliśmy rybki duże. A teraz wbijamy do bejglowni. Ciekawe, czy jest ta sama pani. Hello! Już wybrałeś, Piotr? Ja dzisiaj z Karolem bierzemy Hamptons, czyli serek mascarpone, czerwona cebula, rukola, miód, kurczak, camembert, pesto i orzechy. A Roman to mamy mascarpone, smażona cebula, sałata, kurczak, parmezan i sos czosnkowy. They look amazing every time. <laughs> Najlepsze nowojorskie bajgle są w Tunisie. Dzisiaj się trochę spóźniliśmy w sumie z wyjściem, ale to dlatego, że trochę popracowaliśmy. Ja trochę się wziąłem za montaż, Karol trochę popracował. Piotr, co robiłeś?
Czytałem książkę.
Dobra, to lecimy do autka i za chwilę ruszamy na północ Afryki. Albo jedną z trzech północy Afryki.
Oddam.
<laughs>
A dobra, wezmę. Idziesz za Piotrkiem?
No.
To od początku powiedz, co się stało w sumie, bo brakuje kontekstu.
No tak. Kontekst jest taki. Karol włączył za dobrą piosenkę. No i popłynąłem. Przycisnąłem, Country Roads mnie poniosły. Ograniczenie jest 110 tutaj na autostradzie. Ja miałem 126. No i jakiś pół kilometra, może kilometr od bramek stał ukryty gdzieś tam przy drzewku pan policjant z suszarką. No i jak już dojechaliśmy przez bramki, zapłaciliśmy, no to czekali w patrolu na nas, już wiedzieli kto i gdzie. Zjechaliśmy na pobocze. Było nerwowo tylko na początku, jak nie mogliśmy się dogadać, jakich dokumentów oni konkretnie potrzebują od samochodu. No i potem dowód, nie, nie dowód, prawo jazdy. W zasadzie koniec historii. Reszta pójdzie w koszta.
Dojechaliśmy już w okolice Cap Angela. Cape Angela.
Well, I left my shores 1 month ago. I was sailing across the blue. The waters teemed with violent storms to send my boat untrue.
Country roads, take me home to the place I belong.
Ale droga tutaj jest taka trochę słaba. Dużo kamieni. Boimy się o to, żeby opony nie rozwalić, bo mamy tylko jedną. No i zdecydowaliśmy się, że się przejdziemy te 700 metrów. Na miejscu zrobiłem sobie zdjęcie historyczne. Powiem szczerze, że <laughs> kurczę, nie spodziewałem się, że jadąc do Tunezji będę miał okazję zobaczyć, czy być w miejscu, które jest wysunięte najbardziej na północ w Afryce. Miałem okazję być w 2000 chyba, nie wiem, piątym czy szóstym na punkcie najbardziej wysuniętym na zachód, czyli Cabo da Roca w Portugalii. Miałem okazję najdalej, może nie najdalej w Europie na wschód, ale najdalej co byłem na wschodzie, to byłem w Berdiańsku. No więc tak jakoś mi się to już spina.
For it seemed as though by the light of dawn The sky would turn to gray. Don't you let that boy see the sun, lest he find his path. I have him now for myself, a pillar to my wrath. Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night? Pacific, why do you hold me? Why do you keep me to a war or a crime? Pacific, why don't you lose me into your night?